Cześć, ja jestem Barbara, a to jest kanał Nakład Wyczerpany i witam Was w kolejnym filmie. I dzisiaj to jest naprawdę specjalny film, gdyż w końcu udało mi się zrobić ranking najlepszych książek minionego roku. Zrobiłam swoją subiektywną listę dziesięciu najlepszych książek, jakie przeczytałam w zeszłym roku, ale muszę nadmienić, że to nie jest tak, że poza tą listą nie przeczytałam dobrych książek. Ale jeśli one nie weszły do tej listy, to znaczy, że czegoś zabrakło, albo nawet jeśli to była dobra pod względem technicznym książka, to jednak nie złapała mnie za serce, bo to jest mój ranking takich książek, które dla mnie z jakiegoś powodu były specjalne. Pozycja numer dziesięć to Cud Miód Malina. I ja o tej książce mówiłam całkiem niedawno, bo w podsumowaniu grudnia. Ta książka znalazła się na tej liście ze względu na to, że ja ją przeczytałam w czasie, kiedy miałam zastój czytelniczy. A ta książka z tego zastoju mnie wyciągnęła i to, co mi się w niej najbardziej podobało, to lekkość i optymizm i właśnie dlatego tą książkę tutaj wciągnęłam do tej listy. Mówiłam o tej książce całkiem niedawno, więc jeśli chcecie mojej obszerniejszej opinii, to zapraszam Was do podsumowania grudnia. Pozycja numer dziewięć to Podzieleni Neila Shustermana. I jest to dystopia. Jest to historia, która się dzieje w świecie, w którym rodzice mogą oddać swoje dziecko do siedemnastego roku życia na organy. I ta książka znalazła się na tej liście z dwóch powodów. Po pierwsze, ona wciąga od pierwszej, od pierwszej strony. My od razu jesteśmy zaangażowani w historię. Neal Shusterman ma jakąś taką lekkość w pisaniu akcji i w jakąś taką umiejętność pchania tej akcji do przodu. W sensie, mimo tego, że tu się ta historia się toczy bardzo szybko i mamy tutaj mnóstwo wydarzeń, które no, się dzieją jedna po drugiej, to ja nie czułam się zmęczona tą książką, bo właśnie wtedy, kiedy mamy oddech, kiedy ta książka przestaje mieć taki charakter bardzo thrillerowy, to wtedy pojawia się ten aspekt filozoficzny, bo nasi główni bohaterowie, którzy właśnie zostali oddani na podzielenie, ale nie chcą zostać podzieleni, więc uciekają, zastanawiają się, czy rodzice mają do tego prawo, czy państwo ma do tego prawo. Zastanawiają się, kiedy tak naprawdę zaczyna się życie. I to, co mnie zaskoczyło, to to, że ta książka tak naprawdę jest powodem do tego, żeby zacząć rozmawiać, a nie przyciągać linę i zastanawiać się, kto ma rację. Raczej jest to takie zaproszenie do rozmowy, jaki, taki punkt wyjścia do tego, żeby usiąść i na przykład młodzież ze swoimi rodzicami zacząć rozmawiać, niż udowadnianie swoich racji i udowadnianie, że strona przeciwna się, się myli. I to mnie bardzo zaskoczyło w tej książce i dlatego uważam, że ona, że ta książka ma prawo być na tej liście. Pozycja numer osiem to Saga Winlandzka. Ja w roku dwa tysiące dwudziestym drugim przeczytałam od tomu drugiego do tomu dziesiątego, ale ja wciąż udaję, że tomu dziesiątego nie było i na tej liście tak naprawdę znajduje się tom od drugiego do, do dziewiątego. I ja zdaję sobie sprawę, że jest to pewnego rodzaju oszustwo, bo jest to tak naprawdę siedem książek, a ja je traktuję jako jeden. No bo to jest manga, więc tak naprawdę czyta się to dużo szybciej niż na przykład powieść. Dlatego postanowiłam to traktować jako jeden byt. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Uważam, że jest to pozycja obowiązkowa dla fanów historii. No bo jak wiecie, jest to historia wikingów, a właściwie tego, jak wikingowie podbijali Anglię i tamte tereny. Ale ten tytuł znalazł się tutaj ze względu na kreację bohaterów, na to, jak oni są przemyślani od początku do końca, jak są... Te kreacje są głębokie, w sensie każdy bohater ma tutaj swoją historię. Każdy bohater ma jakieś swoje unikatowe przemyślenia i swoje podejście do życia. I czytanie tych historii jest tak wciągające, że mnie bardzo trudno było się oderwać od, od tej mangi, a relacje tych bohaterów, na przykład relacja głównego bohatera z jego ojcem, ja, jak była ta słynna scena, no nie mogę powiedzieć czego, bo jeśli nie czytaliście, to, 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 nie, to nie będę Wam spoilerować, ale ja płakałam. Ja płakałam. Pozycja numer siedem to Syreny z Tytana. I ja w ogóle sprawdziłam w swoim notatniku, że ja tej książce wystawiłam trzy gwiazdki. Nie wiem, jak to się stało, bo im więcej czasu mija od przeczytania tej książki, tym cieplej myślę o tym tytule, bo to jest tak naprawdę opowieść o tym, że ludzkie życie nie ma sensu. I ja wiem, że brzmi to <laughs> strasznie depresyjnie, ale ta książka właśnie taka nie jest. Ona jest bardzo błyskotliwa i nawet śmieszna, bo jeśli czytaliście, to wiecie, o co chodzi. Kiedy jest ten moment z wyjawieniem, jaka jest międzygwiezdna wiadomość, no to ja się uśmiałam. Mimo tego, jak sobie potem się zreflektowałam, że to wcale nie jest takie śmieszne, <laughs> jak, jak na pierwszy rzut oka wydaje się być. I dla mnie to jest bardzo błyskotliwa, dobrze napisana powieść z fantastycznym twistem. A dobra, już pamiętam, już wiem, dlaczego tej książce wystawiłam trzy gwiazdki. Bo tam jest taki moment, kiedy bohaterka dziękuje za coś innemu bohaterowi. Dziękuje mu za coś, za co nie powinna dziękować. I mówi mu, że najgorsze, co może spotkać człowieka, to to, że nikt, in-, nikt nigdy go nie wykorzysta. Wydaje mi się, że jest to jakaś filozofia, której ja nie rozumiem, albo jestem za głupia na to, żeby to zrozumieć, albo jest tutaj coś nie tak. Ale postanowiłam tą książkę jakby zamieścić w tej liście właśnie ze względu na pomysł z wiadomością. Dla mnie była, ta książka to była bardzo fascynująca przygoda i teraz tak sobie myślę, że smutno mi, że nie sięgam częściej po tego autora. Myślę, że na pewno to zrobię w, przysz- w tym roku. Chciałam powiedzieć w przyszłym roku, ale w sumie to już jest ten rok. Pozycja numer sześć. Myślę, że nikogo nie zdziwi. Zdziwić może to, że ta książka w tym rankingu znalazła się tak nisko, bo jest to Terror Dana Simmonsa. I ja mam wrażenie, że bardzo często o tej książce mówię. A mówię o niej tak często, dlatego że to, co jest dla mnie niezwykłe, to to, jak autor bierze historię, która wydarzyła się naprawdę, a mianowicie historię dwóch statków, czyli Erebusa i Terroru, statków, które utknęły w Arktyce. Nigdy nie wiem, czy Arktyka, czy Antarktyda, zawsze mi się to myli, ale Arktyka. Tak, Arktyka. Natomiast z załogi nie wróci nikt i my do dzisiaj tak naprawdę nie wiemy, co się stało, jak ci ludzie zginęli. I Simmons dopowiada tą historię, jak ci ludzie musieli przetrwać zimę i próbowali się ratować. Kocham to, jak autor nakreślił dziewiętnasty wiek. Kocham to, jak autor nakreślił bohaterów. Kocham to, jak, jak on dopowiedział pewne rzeczy, jak przemycił tutaj historię Inuitów. To, co dla mnie też było fascynujące w tej książce, to to, jak autor opisywał nastawienie Brytyjczyków do ludności rdzennej, takie nastawienie kolonizatorów, takie bardzo imperialne. To nie jest jedna z tych książek, które bardzo długo się rozkręca, tylko my od razu Jesteśmy wrzuceni do historii, bo w ogóle ta książka zaczyna się wtedy, kiedy i my już wiemy, że nasza załoga broni się przed jakimś potworem. My do końca jeszcze nie wiemy, o co chodzi, ale już wiemy, już mamy dreszczyk emocji, bo już jest niebezpiecznie. Już nasi bohaterowie muszą przed czymś się bronić, coś ich zabija. I to jest też tak naprawdę dobry horror. Ja muszę powiedzieć, że miałam dziwną przyjemność w czytaniu o tym, jak ci biedni żeglarze nie mają co jeść, są przemarznięci, przemoczeni, jak jest im ciężko i jak powoli umierają. I muszę powiedzieć, że tutaj opis śmierci głodowej jest tak przerażający. To, co straszy w tej książce, to tak naprawdę nie ten potwór z lodu, który, jasne, też jest trochę przerażający, ale szkorbut i śmierć głodowa, coś potwornego. Pozycja numer pięć to też jest książka, która myślę, że Was nie zdziwi, bo jest to Plutopia. Jest to reportaż, który jest taki gruby, ale przez który się płynie, właściwie go się bardzo szybko czyta. Jest to historia o tym, jak Stany Zjednoczone i Rosja budują miasta dla naukowców, ale też yy, w ogóle pracowników, którzy pracują przy produkcji plutonu, który jest wykorzystywany do bomby atomowej. Ta książka znalazła się na tej liście ze względu na to, że ja nie lubię historii. Ja nie lubię książek historycznych, a ta książka sprawiła, że ja po prostu byłam zaciekawiona. Ja czytałam to jak najlepszy kryminał, bo plejada nazwisk tutaj, tutaj, które się pojawia, to są ludzie, którzy mnie przerażali, którzy jedną decyzją mieli świadomość, że ta decyzja sprawi, że tysiące ludzi umrze. I, i po prostu tak okej, bo perspektywa wygranej czy przegranej wojny była dla nich ważniejsza niż to, jak się ludziom żyje w danym kraju. I jasne, Stany Zjednoczone tutaj też nie są bez winy, też mają swoje za uszami i też mają tą historię właśnie plutonowych miast bardzo krwawą. Ale Rosja, to co się działo w Rosji i podejrzewam, że wciąż się dzieje, to jest w ogóle Ja w ogóle nie mam słów. Jeśli jesteście ciekawi, to przeczytajcie, bo naprawdę warto. I niech Was nie zwiedzie ten rozmiar, bo przez tą książkę się po prostu, się po prostu płynie. Pozycja numer cztery to jest książka, o której trochę zapomniałam i dopiero jak robiłam ranking, to sobie przypomniałam, że ej, faktycznie przeczytałam tą książkę i ona jest naprawdę dobra, bo jest to Asimov i Ja Robot. Uważam, że Ja Robot jest lepszy niż Fundacja, chociaż Fundacja też jest dobrą książką i w sumie zastanawiałam się, z którą, którą z tych książek tutaj zamieścić, ale jednak postawiłam na Ja Robot. Ja Robot to jest zbiór opowiadań, która w całości, trochę jak Kroniki Marsjańskie, przedstawiają historię robotyki. I jasne, i przy tej książce dobrze się będą bawić ludzie, którzy interesują się na przykład robotami, czy, czy w ogóle komputerami, bo ta książka jest taka bardzo naukowa, ale z takiej dziedziny technologii informacji, ale to jest przykład właśnie science fiction takiego, którego ja najbardziej lubię, mianowicie mamy tutaj roboty po to, żeby tak naprawdę pokazać, jaki jest człowiek, żeby się pozastanawiać nad tym, co to znaczy być człowiekiem. Bo tutaj Asimov przedstawia istotę, czy w ogóle byt robota za pomocą relacji, jakie ma z człowiekiem. I dla mnie jest to bardzo błyskotliwa rozrywka. Miejsce trzecie to Frankenstein. Ta książka znalazła się tu z kilku powodów. Po pierwsze, dlatego, że ja bardzo kocham powieść gotycką. Jest to powieść gotycka w najlepszym wydaniu. Jest to tak naprawdę pierwowzór opowieści o szalonym naukowcu, który zostaje ukarany za swoją pychę. Jest to trochę takie zastanowienie się, gdzie jest granica ingerencji człowieka w naturę, ale ja chyba najbardziej lubię tutaj relacje między bohaterami. Lubię to, że jest tutaj pewna symetria między relacją, jakie ma główny bohater ze swoim ojcem i jego relacją z potworem. Mianowicie główny bohater, który jest synem, nie spełnia oczekiwań swo- swojego ojca i potwór, który został stworzony przez naszego głównego bohatera, nie spełnia oczekiwań w stosunku do swojego stwórcy. I właśnie ta symetria bardzo mi się podoba. No ale oczywiście jest to retelling mitu o Prometeuszu, który wziął ogień, boski ogień i się sparzył. Ale oczywiście też tutaj mamy wątek patriarchatu i feminizmu, o tym, że kobiety nie miały prawa się, się kształcić, nie miały prawa tak naprawdę móc stanowić o swojej osobie. No i ta powieść jest egzaltowana do bólu, ale Tutaj mi to kompletnie nie, nie przeszkadzało. Dla mnie nawet miało to swój urok, a wręcz, no nie wiem, jakoś tak pasowało do, do tej historii, że mamy tutaj potwora, który, który cierpi i który w konsekwencji się mści. Pozycja numer dwa to sto lat samotności i jak sama nazwa wskazuje, jest to historia stuletnia rodu Buendia w fikcyjnym miasteczku Macondo. I ta książka znalazła się tutaj też z kilku powodów. Po pierwsze, realizm magiczny. Ja ogólnie nie jestem fanką realizmu magicznego i kiedy sięgałam po tą książkę, miałam tą świadomość, że to jest właściwie pierwsza książka z realizmem magicznym. Tutaj autor tak naprawdę wymyślił realizm magiczny, więc miałam takie, mm, no nie wiem, ale on mi się tutaj bardzo podobał. I w ogóle klimat tej książki, który leży bliżej jakiejś takiej tradycji mówionej, baśni, mitu, niż faktycznie, nie wiem, literatury na przykład, nie wiem, dziewiętnastowiecznej, robi wrażenie, bo jest on, no, nie do podrobienia i jest on niepowtarzalny. Ale to, o czym myślę najczęściej a propos tej książki, to cykliczność. Powtarzają się imiona, powtarzają się cechy charakteru, ale to, co chyba najbardziej znaczące, bo nasi bohaterowie powtarzają błędy swoich poprzedników. I im dłużej mija od przeczytania tej książki, tym łapię się na tym, że o tym myślę. Że na przykład jeśli ktoś mówi, no, że nie wiem, jestem taka sama jak moja mama. Mój tata rano pije kawę i ja też rano piję kawę. Jakoś tak, jak słyszę takie mm, podobieństwa rodzinne, to od razu w głowie mam tą książkę. I no nie wiem, jakoś tak to znalazło jakieś takie ciepłe miejsce w moim sercu i dlatego ta książka tak ze mną została. I mimo tego, że przeczytałam ją właściwie równo rok temu, bo to była pierwsza książka, jaką skończyłam w minionym, w minionym roku, to biorąc pod uwagę, że minął rok, a wciąż zdarza mi się, że myślę o tej książce, no to, no to chyba o to w tym chodzi, nie? I miejsce pierwsze, wydaje mi się, że to była bardzo ważna książka, którą przeczytałam i ona ze mną zostanie bardzo, bardzo długo. Prowadzący umarłych. I jest to reportaż o Chinach, ale który już w formie jest bardzo, bardzo szczególny, bo jest to, są to wywiady. Nasz autor rozmawia z różnymi ludźmi, którzy mają różne zawody, o tym, jak im się żyje w Chinach. I ta książka jest ciekawa z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że jest tu mnóstwo tradycji chińskiej i jak na przykład dowiedziałam się, kim jest prowadzący umarłych. Ja w ogóle nie wiedziałam, że jest taki zawód. W Chinach jest taki zawód, jakbyście nie wiedzieli, a jeśli Was interesuje, co on robi i jak to się dzieje, że potrafi prowadzić umarłych z miejsca A do miejsca B, to bardzo Wam polecam. A druga sprawa, która w tej książce jest fascynująca, to obraz społeczeństwa. Obraz społeczeństwa, który jest bardzo, ale to bardzo rozwarstwiony, bo ludzie, którzy żyją w miastach, żyją zupełnie inaczej niż ludzie, którzy żyją na chińskiej prowincji. Bo tam dostęp do, do podstawowej edukacji i do podstawowej opieki zdrowotnej na prowincji jest, no właściwie go nie ma, nie ma. Tam żyją analfabeci i przez to, że właśnie są tak bardzo mało wykształceni, dochodzi tam do dantejskich scen, jak na przykład palenie, palenie ludzi żywcem, jak zjadanie małych dziewczynek, jak handel ludźmi. To jest w ogóle potworny problem w Chinach, no że ludźmi się handluje wciąż w dwudziestym pierwszym wieku i to jest straszne. Ale też jest tutaj obraz tego, jak wyglądała rewolucja czerwona. To, ile wtedy ludzi straciło życie i to, jak wyglądało, jak wyglądał kraj zaraz po rewolucji. Biorąc pod uwagę, że bardzo dużo rzeczy mamy produkcji chińskiej, to wydaje mi się, że ta książka jest bardzo ważna. I ja zmieniłam obraz Chin w swojej głowie, bo zawsze mi się ten kraj wydawał bogaty. Natomiast ta chińska prowincja, no to jest jakby zupełnie inny kraj, to jest jakby z-, zupełnie inne miejsce i, i naprawdę, naprawdę polecam tą książkę. Tym bardziej, że to, że my tą książkę możemy przeczytać, też jest y, nie bez znaczenia, bo autor przeszmuglował tą książkę do Stanów i tam została ona wydana, po czym została ona wydana u nas w Polsce, dlatego tłumaczenie jest z angielskiego, a nie z chińskiego. I to była moja lista dziesięciu najlepszych książek minionego roku, ale muszę Wam powiedzieć, że w ogóle miniony rok był bardzo udany, bo przeczytałam dziewięćdziesiąt książek i mm, większość książek była dobra. Naprawdę myślę, że były to dobre książki, no tam z paroma wyjątkami, dlatego Przyszły film, jaki zrobię, to właśnie porozmawiamy sobie o tych książkach, które no, nie wyszły i będzie to lista najgorszych książek minionego roku. A teraz dziękuję Wam, jeśli dotrwaliście do końca. Tradycyjnie w opisie tego filmu znajdziecie link do mojego Goodreadsa, ale też do mojego Instagrama. Jeśli Wam się podobało, możecie zostawić mi kciuka w górę lub i mnie zasubskrybować i do następnego. Cześć!